Landini Serie pięć RoboShift to nowoczesny, wszechstronny i kompaktowy ciągnik, którego rozstaw kół wynosi dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć milimetrów, co pozwala mu na wykonywanie ciężkich zadań z maksymalną dopuszczalną masą siedmiu ton. Komfort operatora to jeden z wielu jego atutów, dzięki amortyzowanej kabinie, amortyzowanej przedniej osi oraz nowej konsoli z wielofunkcyjnym joystickiem Smart Pilot. Wprowadzenie systemu Advanced Driving Plus umożliwia ponowne automatyczne wyrównanie kół, eliminację wstrząsów spowodowanych nierównościami terenu, a Easy Steer ułatwia manewry na uwrociach. Doświadczenia z jazdy mają charakter motoryzacyjny, z zauważalnie mniejszym zmęczeniem operatora. Nowa skrzynia biegów RoboShift, zaprojektowana i wyprodukowana przez Argo Tractors, wyposażona jest w trzy biegi pod obciążeniem. Funkcjonalność Auto Power Shift przy wspomaganiu zmian biegów umożliwia automatyczny wybór spośród dwunastu prędkości dostępnych w czterdziestu ośmiu plus szesnastu przełożeniach. To zapewnia optymalne osiągi silnika F P T, który dysponuje mocą do stu czternastu koni mechanicznych i czterystu sześćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego przy obrotach wynoszących tylko tysiąc czterysta. Na koniec, jego mocny system hydrauliczny zapewnia osiemdziesiąt dwa plus trzydzieści dwa litry na minutę do zasilania siedmiu zaworów, tylnego podnośnika z elektronicznym sterowaniem, przedniego podnośnika oraz fabrycznie zintegrowanego ładowacza czołowego, co sprawia, że jest to traktor idealny do wszelkich prac w gospodarstwie. Landini, passion for innovation.